Banki często kuszą kredytami z promocyjnym oprocentowaniem. Wystarczy przejść się po deptaku w Lublinie, by natknąć się na wiele podobnych reklam. Jeśli początkujący przedsiębiorca będzie chciał faktycznie wziąć kredyt na rozkręcenie działalności, mimo tak szerokiej oferty, może spotkać się z odmową. Jednak nic straconego. W dobie Europejskiego Funduszu Społecznego o pieniądze można się starać nie tylko w bankach.
Dzisiaj młody człowiek ma wyjątkowo trudną sytuację. Jeśli nawet ma dobry pomysł, idzie do banku, bank żąda historii prowadzenia firmy. Często potrzebny jest to pół roku albo rok czasu. My nie możemy sobie na to pozwolić. Chcemy, by dla tych osób była specjalna linia kredytowa, znacznie niżej oprocentowany ten kredyt i żeby można było ten kredyt wziąć bez tak wielkich problemów. Jeśli ktoś się rozwinie, jego działalność będzie na wyższym poziomie, oczywiście te pieniądze zwróci. Z tych pieniędzy będą mogli skorzystać inne osoby, a przez to ta przedsiębiorczość będzie się rozwijała.
Jednym z projektów dofinansowanych z EFS jest ten o nazwie Pożyczka na start. Realizuje go Polska Fundacja Wspomagania Gospodarczego OIC Poland w Lublinie.
W ramach projektu będziemy udzielać pożyczek na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Uczestnikami projektu mogą być osoby fizyczne, które planują założenie działalności gospodarczej na terenie województwa lubelskiego i które w okresie ostatnich 12 miesięcy przed przystąpieniem do projektu nie prowadziły zarejestrowanej działalności gospodarczej.
Czeka 58 miejsc. Projekt dopiero startuje, więc warto się zgłaszać. W jego ramach przyznawane są pożyczki. Minimalna kwota to 5000 zł, maksymalna 50 tysięcy. Pożyczka maksymalnie udzielana jest na 60 miesięcy z możliwością uzyskania 6-miesięcznej karencji w spłacie rat. Oprocentowanie to zaledwie 1% w skali roku.
Osoba, która zostaje zakwalifikowana do udziału w projekcie, ma możliwość odbycia szkolenia. Jest to szkolenie e-learningowe, które dotyczy zakładania i prowadzenia działalności gospodarczej oraz przygotowania biznesplanu, plus również korzysta z wsparcia doradczego. Jest to doradztwo indywidualne, również z zakresu przygotowania wniosku oraz biznesplanu.
Nadal jednak w perspektywie na lata 2014-2020 będzie udzielane bezzwrotne dofinansowanie dla firm, nie tylko preferencyjne pożyczki.
Oprócz tych linii kredytowych będą jeszcze pieniądze na dofinansowanie prowadzenia działalności gospodarczej, ale także bezzwrotne dotacje dla tych, którzy ryzykują i chcą podjąć prowadzenie takiej działalności. Również na to będą naprawdę gigantyczne pieniądze.